Teraz udało nam się odzyskać, no i może będzie kontra, jest Jurkiewicz do Wiśniewskiego! dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, no coś niesamowitego, co się dzieje teraz w hali Belgrad Arena. Jedna bramka straty biało-czerwonych, Johan Sjöstrand nie obronił, nie obronił bramkarz F C Barcelony tej sytuacji i obronić, panowie, obronić teraz tą akcję Szwedów, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem, ależ było blisko, przejęliśmy piłkę, ale jednak sędziowie z Francji odgwizdali przewinienie Mateusza Zaręby. dwudziesta pięćdziesiąta ósma minuta, czterdziesta piąta sekunda, nie możemy teraz pozwolić sobie na strzelenie przez Szwedów bramki. Udało się dojść tych strasznych Szwedów. No i teraz wykorzystać fakt, iż mamy przewagę psychologiczną. No ale przewaga, jeśli chodzi o bramki, cały czas na stronie naszych, po stronie naszych rywali. Marcin Wichary był bohaterem w spotkaniu z Danią. Dlaczego dzisiaj w meczu z drugą skandynawską drużyną on również nie miałby być naszym największym bohaterem? Szwedzi w ataku, ale Szwedzi robią często straty w tym meczu. No i tak jest teraz również strata. Bartłomiej Jaszka kontra Polaków. Jaszka! dwadzieścia dziewięć do dwudziestu dziewięciu, jednak nie! Bramka nieuznana, faulowany był wcześniej Bartłomiej Jaszka. Zatrzymać ten czas! Dlaczego ten czas leci? No to jest coś strasznego! Proszę Państwa, Polacy przez dziesięć sekund w miejscu, a czas leciał. Dlaczego? Straciliśmy dziesięć sekund. pięćdziesiąta dziewiąta minuta, dwudziesta sekunda. Michał Jurecki. Zagranie do koła. No jest bramka dwadzieścia dziewięć do dwudziestu dziewięciu. Adam Wiśniewski. Pół minuty do zakończenia tego spotkania. No i teraz remis. Remis jest naprawdę bardzo dobrym wynikiem. Obronić, obronić tą sytuację. Ależ panie Marcinie, prosimy cię o obronienie tej e, sytuacji. Szwedzi są w ataku. piętnaście sekund do końca spotkania. Jest ten Jonas Larholm, ale żeby udało się obronić tą sytuację, przechwycić piłkę, pięć sekund, no i jest strata kontra Polaków, dlaczego tak wolno? Remis, proszę Państwa, dlaczego tak wolno ta kontra? Ale to jest coś niesamowitego, co zrobili w dzisiejszym spotkaniu biało-czerwoni. Gdyby jeszcze jeden, gdyby jeszcze ten mecz trwał minutę, jestem przekonany, iż to spotkanie byśmy wygrali. Pozostaje naprawdę bardzo duży niedosyt, ale teraz biało-czerwoni cieszą się, oni dziękują sobie i gratulują za to spotkanie. No to jest coś niesamowitego, przegrywaliśmy jedenastoma bramkami, proszę Państwa.
Do przerwy z reprezentacją Szwecji, by ostatecznie zremisować ten mecz. Moim zdaniem, jeśli chodzi o zawodników, których powinienem wyróżnić, no to na uwagę zasługuje Bartłomiej Jaszka. On pociągnął ten zespół, był motorem napędowym. Straciliśmy dzisiaj jeden punkt w starciu ze Szwedami. No ale patrząc na to, jak rozpoczęło się to spotkanie, możemy mówić, iż naprawdę biało-czerwonym należy się wielki szacunek i ten remis trzeba uznać jako sukces. Szkoda, szkoda, gdyby ten mecz trwał odrobinę dłużej, byłoby tutaj zwycięstwo biało-czerwonych. No i teraz, czy ktokolwiek wierzył po zakończeniu pierwszej części spotkania, kiedy przegrywaliśmy dwadzieścia jeden do dziesięciu, iż tutaj uda się doprowadzić do remisu. dziewiętnaście bramek biało-czerwonych w drugim.